Cześć, witajcie na kanale Mój Psi Świat. Dzisiaj ogłoszę wyniki konkursu Przemów na święta do swojego psa. Wiem, że wielu z Was już czekało na to z niecierpliwością. Więc tak, chciałam Wam podziękować wszystkim za tak liczny udział w nim, za wiele filmików, które były naprawdę wszystkie wspaniałe i tak ciężko jest wybrać takie najlepsze, jednak kierowałam się tym moimi jakimiś odczuciami i wybrałam, myślę, najlepsze według mnie. Tak samo komentarz. Tutaj jeszcze chyba była cięższy wybór w ogóle, no bo naprawdę nie było łatwo wybrać te najlepsze trzy komentarze. Chyba naprawdę gorzej niż filmiki. Bo jednak obrazem łatwiej coś przekazać niż samymi słowami. To tak różnie czasami wyglądają słowa, nie wiemy, jaki ładunek emocjonalny za nimi idzie i co ktoś wtedy czuł, myślał, pisząc to. Mimo że to są czasami proste słowa, to nie da się tego tak przekazać. Więc tak, zacznę od komentarzy. Podam teraz trzy niki osób, które wygrały i po każdej osobie będę pokazywała na ekranie właśnie ten komentarz. Więc tak, jest to Świat Psa, Natalia Nie Psuj i Śliczny Psiaczek. Gratuluję Wam wszystkim i mam nadzieję, że Wam się przydadzą nagrody. Oczywiście odezwę się do Was w wiadomości prywatnej, abyście podały mi adres do wysyłki. Także pozdrawiam Was ciepło i super, że tak kochacie swoje pieski i w bardzo fajny sposób to opisałyście. Teraz kategoria film. Tutaj będą trzy miejsca. Zacznę od ostatniego. W filmiku w ocenie te, które wybrałam jako właśnie zwycięzców, brałam pod uwagę to, aby był taki naprawdę prawdziwy ten filmik, żeby pokazywał to, jak rzeczywiście spędzacie czas ze swoim psem, za co go właśnie kochacie, te takie drobiazgi, żeby pokazywał ten filmik, te szczegóły, te chwile, momenty, które udało Wam się uchwycić gdzieś tam kiedyś, czy teraz właśnie już wiedząc, że bierzecie udział w konkursie. Także nie chciałam, żeby to do końca były takie właśnie filmiki wyreżyserowane, takie zbytnio no, udawane, że tak powiem. Nie wiem, czy to jest <laughs> dobre słowo, ale chciałam, żeby były naprawdę takie prawdziwe, pokazujące prawdziwe relacje z psem. Więc na tym polegała moja ocena i wybrałam trzy filmiki. Zacznę od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce zajęła Nero de Labrador i tutaj Kinga z Nerem. Pozdrawiam Was ciepło. Filmik naprawdę świetny, <laughs> pokazujący, jaki Nero jest zabawny i jak bardzo go kochacie w trójkę, bo właśnie tam w trójkę tworzycie świetny, zgrany zespół, team taki i świetnie się nim zajmujecie. Widać, że poświęcacie temu psu mnóstwo czasu i wszędzie go zabieracie i sprawia Wam to ogromną przyjemność. Nie jest to tak, że trzeba gdzieś zabrać psa, tylko widziałam, że naprawdę to właśnie też, że każdy dzień wiecie, jak pachnie, no codzienne spacery, Super filmik, kiedy leży w błocie. No takie prawdziwe chwile z psem to są, <laughs> które tak naprawdę nas śmieszą. To jak patyk taki wielki też właśnie bierze w pysku, także no teraz zobaczycie urywki, także może zobaczycie któryś z tych momentów. Linki wszystkie podam oczywiście na dole do prac, które wygrały. Także gratuluję Wam jeszcze raz, tworzycie wspaniałą trójkę i naprawdę gratuluję tak wspaniałych właścicieli Nerowi, a Wam takiego fajnego psiaka, że go tak wychowaliście na tak cudownego i posłusznego, mimo wszystko grzecznego psa. I spełniacie jego wszelkie potrzeby, co nie jest czasem łatwe właśnie, jeżeli chodzi o labradora. Tak, i teraz zobaczcie sobie urywki z tego filmiku. Teraz czas na drugie miejsce. Drugie miejsce zajęła Nikonowata 200 i w filmiku właśnie filmik stworzyła Marcelina ze swoim psem Nikonem. Filmik naprawdę bardzo interesujący. Pokazuje, jak Marcelina, skąd, jak go wzięła, jak trafił do jego domu. Historia jest taka no wzruszająca, ale nie taka, że tak powiem, tania. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Nie jest to takie pod publiczkę, tylko zwyczajnie pokazane, jak to było i tak dalej. Nie ma tam nic takiego udawanego. Widać właśnie, jak bardzo się starałaś, żeby doprowadzić tego pieska do normalności, żeby sprawić, żeby wiedział, że ludzie wcale nie muszą być okrutni i że bardzo się starałaś, aby właśnie zapewnić mu wszelkie te potrzeby, aktywność. To jak mu robiłaś ten tor agility z tych domowych <laughs> takich rzeczy, no naprawdę świetne. To, że czasami nie jest posłuszny, no wiadomo, jak psy. I widać, że darzysz go naprawdę wielką miłością i I ten piesek jest z Tobą szczęśliwy i myślę, że nie mógł lepiej trafić. Dlatego naprawdę jest to super, że tak się nim zajęłaś i stało się Twoją pasją. Zainspirował Cię do uprawiania sportów, poznałaś bardziej tą tematykę i razem możecie sobie tak iść przez życie. Także gratuluję jeszcze raz i naprawdę dziękuję za taki fajny filmik. Bardzo miło się go oglądało i bardzo miło wiedzieć, że są takie osoby, które są tak wyrozumiałe dla swojego psa i chcą dla niego jak najlepiej. Teraz zobaczcie sobie urywki z tego filmiku. Ostatnie miejsce, pierwsze miejsce zajmuje Monika Wiś i Odi. Znacie ich z poprzedniego konkursu, również zajęli miejsce tam, nie pamiętam jak tam było, ale również <laughs> byli, zdobyli nagrody. Także kiedy dostałam ten film i go obejrzałam go chyba z 5 razy pod rząd, wszystkim pokazywałam wokół, ponieważ no, był tak super i tak mi się podobał. No, przezabawny, prześmieszny, wzruszający i pokazujący tak, że no, widać, że Monika tak kocha tego Odiego i wszelkie takie momenty nagrywała od malutkiego. Tak się starała, żeby właśnie był wychowany, żeby był grzeczny. W ogóle fajne takie miejsca, choć tam po tych takich snopkach siana, <laughs> nie wiem, to też mi się tak podobało. Czy jak tego bałwana ze śniegu w kształcie psa ulepili. No, to naprawdę <laughs> jest, czy właśnie jak się tam gonią i tak dalej. Film jest przewspaniały, pomysł jest cudowny. W ogóle montaż tego wszystkiego w formie pamiętnika, że Monika sobie siada właśnie z Odim na kanapie i przeglądają pamiętnik, gdzie się ukazują kolejne właśnie chwile z ich życia. No, sama bym na to nie wpadła, naprawdę gratuluję pomysłowości, gratuluję wykonania tak świetnego w ogóle doboru wszystkich scen i długości ich trwania. Naprawdę to nie jest łatwe, także wysiłku było mnóstwo, jestem pewna.
Dlatego uważam, że nagroda się należy w 100% i sobie nie wyobrażam, gdybym nie nagrodziła takiej pracy właśnie pierwszym miejscem. Byłoby to naprawdę niesprawiedliwe. Także mimo, że znowu Monika zajęła miejsce w konkursie moim, no to trudno, wy także możecie zawsze brać udział ile tylko chcecie razy w konkursach, jeżeli wasze prace będą najlepsze, także będziecie wygrywali. Także mam nadzieję, że to rozumiecie i również uznacie, że te prace, które wybrałam, zasługiwały na nagrody. Może widzieliście też inne, które były ciekawe, ale tak jak wiecie...
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. You could ever for Christmas. Don't want a lot. Need to be happy with a toy on Christmas Day. I would you, baby. Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't eat. I will make a list and send it all along to you, baby.
Tak więc chciałam pogratulować wszystkim wygranym. Czekam na wasze adresy, żebym szybko mogła wysłać do was te paczuszki z prezentami. Mam nadzieję, że to się stanie w pierwszym tygodniu stycznia, że je wyślę, kiedy będę miała wszystkie już wasze adresy. Napiszcie mi, kiedy dojdzie do was paczka, uprzedzając pytania, kiedy kolejny konkurs. Nie wiem, na razie nie planuję takiego konkursu, także jeżeli się pojawi, to się pojawi, ale na pewno nie w najbliższym czasie, w najbliższych miesiącach. Dlatego tak, życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku, abyście spełniali swoje marzenia, byli zdrowi, szczęśliwi, żebyście po prostu żyli tak, jak chcecie i spędzali czas ze swoimi psiakami, żebyście o nich zawsze pamiętali, że one także potrzebują Was i codziennych spacerów, codziennego zajmowania się, aktywnego spędzania czasu, żebyście przez cały rok byli dla nich tak dobrzy, jak to pokazywaliście też w filmikach.
Więc życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, szalonej zabawy sylwestrowej, żebyście jakoś przetrwali tego sylwestra ze swoimi pieskami, jeżeli się boją. I tak, to tyle. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!